Basen, odcinek drugi. Och, dziewczyny, przestańcie się bić, a ty się nie wtrącaj, bo co mi zrobisz? Au, na przykład to. Ej no! Proszę pana! Co znowu? Flora mnie uderzyła! Już do was schodzę. Co się dzieje, Flora, z tobą? Nic się ze mną nie dzieje. Jasne, to dlaczego taki uderzyłaś? Bo się o to prosiła. Słucham? Już nic. Przeproś ją. Ja nigdy w życiu. Przeproś ją. Nie! Bo mi się nie chce. Przeproś ją. Przepraszam, wystarczy? Wystarczy. Mogę wyjść z wody? Oczywiście, że możesz wyjść. Przynajmniej się osuszę. No to pływajcie dalej, a ja pójdę do Daki. Daki, coś się stało? Jak się czujesz? A, wszystko dobrze. Naprawdę? Tak, mało co mnie nie utopiła. O, no to się później nią policzę. Hej, Angelika? Czego? Może ładniej byś się do mnie odzywała? Bo co mi zrobisz? Dużo. Jeszcze przestańcie. A ty co, woźny jesteś? <laughs> Auć. Au, moja głowa. Powiem panu. Mam to gdzieś. <laughs> Dzięki za uratowanie mi życia. Nie ma za to. Hej, no pływacie czy nie? No pływamy. Ej, no panuj się. Dzieci, już jest późno i chodźcie, bo już wszyscy pewnie, że marzniecie, więc chodźcie, wychodzicie już z domu. Chciałam powiedzieć, wychodźcie już z wody. A proszę pana, John mnie uderzył. To nieprawda. Prawda. Nie. Wychodźcie wszyscy z wody. Dobrze. Dobra, chodźcie. Tak się mało zabawiłam. No ja też. Ja też.
A ty nie wychodzisz?
Już wychodzę.
No, jesteśmy wszyscy w komplecie. Teraz chodźcie na górę. Musicie się ususzyć, a jest fajne miejsce, w którym możecie się ususzyć.
Fajnie. Dochodźmy.
No już idziemy. To chodźcie.
Ups. Idę. Ja też.
Ja też.
Ja też. Ja też.
Czekajcie na mnie! Dobrze, jesteśmy już w komplecie, więc chodźcie tutaj z boku. Ech, jestem mokry.
Ja też. Idziesz? Zaraz przyjdę. Och, mówiłam, że się z tobą policzę. O co ci chodzi? Słuchaj, wnerwiasz mi, bachorze. Ale ja nie jestem bachorem, tylko jestem dziewczyną.
No wow, a ja co, ja jestem chłopakiem?
Na to wygląda. <laughs> Śmiechu warte. Bardzo. I idę z boku.
Więc to jest to miejsce, możecie się ususzyć. Połóżcie się i... Koniec odcinka drugiego.